Witam wszystkich hodowców i hodowczynie. Z tej strony Mitręga Zbigniew z oddziału 0176 Pińczów, okręg Kielce. Przygotowałem dzisiaj razem z Wiktorem, bo poprosił mnie, żeby przygotować taką no jedna tylko będzie aukcja, tak specjalna dla niego. Poprosił mnie, żeby przygotować takie no na takie top gołąbki na tą aukcję. Między innymi tutaj przygotowaliśmy pół brata tego gołąbka pierwszego asa na Krakusie, tutaj tego, pół siostrę siódmego asa z Giewontu, dziecko najlepszego mojego rozpłodowego gołąbka z łączenia na samiczkę, która wygrała w tym roku Brukselę. No i jeszcze parę innych takich super gołąbków, które będą kogoś naprawdę cieszyły w przyszłości.
Ale ja panie Zbyszku zapytam, bo pan w ręku trzyma no, puchar za pierwszego gołębia w dalekim dystansie z wspólnego gołębnika Krakus.
Tak.
Jest to gołąb, który z dwóch lotów
Z dwóch lotów, tak.
zdobył, czyli tytuł asa, najlepszego gołębia dalekiego dystansu.
Tytuł asa, tak. Tak, z finału był siódmy i z superfinału był szósty.
Okej.
No, także
Ale nie są to jedyne sukcesy na wspólnych gołębnikach, są też inne wspólne gołębniki, inne sukcesy.
tak, no, tak. Na Giewoncie, na WG Giewont mamy też siódmego asa dalekodystansowego. Tam był liczony as z trzech lotów, tych ostatnich na największych, najdłuższych, które tam one były, to już nawet nie kojarzę teraz, <laughs> bo tak trochę ten pierwszy as przyćmił to wszystko. <laughs> No.
Ale zapytam, a od dawna daje pan gołębi na wspólne gołębniki?
Od dwóch lat.
Od 2 lat.
Od dwa, tak, drugi rok, tak.
Czyli 2 lata już takie sukcesy.
W tamtym roku by pierwszy raz tylko na Krakusie miałem i nie miałem asa, miałem 22 gołąbka z finału na Krakusie, to też już był sukces i poszedł ten gołąb na ten superkup, na ten dodatkowy lot 625 km i usiadł 72. Bodajże był chyba, jak pamiętam, 12 albo 13 asem. Ale no tam ten 10 jest wyższy, takich, jak to się mówi, nagradzanych, że o nich głośno. O. A on tam był za tą dziesiątką, więc dopiero potem to skojarzyłem, że on był i tak wysoko. No. Ale usiadł dobrze. To był pierwsze moje takie koszowanie na te i mały taki sukces, już można powiedzieć duży. No ale w ten rok, no to już, ten rok, przepraszam, no to już przeszedł takie wszelkie moje oczekiwania w ogóle i z oddziałem, z wynikami i I łącznie jeszcze wspomnimy tu o locie z Brukseli, bo <laughs> wygraliśmy, znaczy nie my, <laughs> tylko gołąb, samica wygrała lot z Brukseli przy odległości 1125 km w całej tutaj u nas trzeciej strefie, w region czwarty Kraków.
Można powiedzieć, że ma pan gołębie, które dają radę na lotach maratońskich, takich dalekodystansowych.
Tak, takich niby, tak, 500, 500, 500 w górę, bardzo dobrze im to idzie. No zadowolony jestem. Udało mi się w oddziale obronić drugi rok z rzędu mistrza w kategorii C. I to mnie chyba cieszy najbardziej niż tam mistrzostwa te kategorii Open, które też wygrane są w tym roku wszystkie w oddziale. No z zawodnikami takimi jak...
No właśnie chciałem powiedzieć, bo pan tutaj rywalizuje z Darkiem Marciszewskim, którego bardzo serdecznie pozdrawiamy. No chyba można powiedzieć, że jest fachowcem też w lotach maratońskich, jakby nie było, nie?
Dokładnie, pozdrawiam.
No Darek bardzo utytułowany hodowca w lotach maratońskich już wielokrotnie.
Tak, tak, tak. Tak, no z Darkiem no udało się po prostu, udało się z Darkiem wygrać, ale no niemniej no na pewno Darek w przyszłym roku sobie to <laughs> odbije. <laughs> Pozdrawiam jeszcze raz Darka.
My tak nawzajem się troszeczkę rywalizujemy.
Jak to się mówi, trzeba będzie, ja to mówię, że trzeba będzie w przyszłym roku oddać cesarzowi co cesarskie. <laughs> No, bo on tu jest niekwestionowany mistrz.
A ogólnie...
No. No i mamy jeszcze Łukasza Karpińskiego, który no tutaj jest po prostu, no rywalizację mamy wielką. Cały czas tutaj między sobą no mówimy, że jest to wszystko no grane, takie bite, no na żyletki.
Mhm.
No.
<laughs>
No mi to wyszło no akurat w tym roku najlepiej.
A jaki to w ogóle był sezon dla Pana w tym roku? Jak to przebiegało w tym roku? No bo wiele hodowców mówi, że to był trudny dla nich sezon. Zresztą jak co roku się słyszy takie informacje, ale a jak to wyglądało w Pana hodowli w tym roku?
Znaczy było, no szło to, no u mnie to szło dobrze. Było parę lotów takich nie wiadomo jakich. No parę lotów wyszło takich, że nie siadały te gołębie, które trzeba.
To zatem inaczej, były straty?
Straty też były. Była jedna taka 500, że po prostu nie przyleciały takie gołębie jak trzeba do kategorii żadnych tam ani do GMP i zgubiły mi się wtedy najwięcej gołębi, jak mi się zgubiło, i zgubiło mi się 5 bardzo dobrych lotników.
Mhm.
Po prostu zginęło chyba gołębi bodajże 7, a 5 bardzo dobrych. I tak to, no i tak to jest z lotami. No.
A jak wygląda lotowanie gołębiami młodymi u Pana? Przywiązuje Pan uwagę do młodych?
Znaczy nie, że przywiązuję. Nie przywiązuję uwagi do młodych. Staram się oczywiście, żeby one tam leciały. Nie tam, żeby jakoś tam, że ktoś nie odbija czy coś, bo normalnie jest to wszystko lotowane na zegar i lecę. Nie powiem, że bo tak i są wywożone, trenowane i przylatują, ale nie, jeżeli tam szykuje się jakaś niepogoda czy coś, czy jest nie tak, to zostawiam. Wkładam gołębie, ale nie wszystkie, zostawiam, bo na jeden lot kładę wszystko, a przykładowo na ostatni lot u nas w tym roku w oddziale miałem prawie 90 gołębi w gołębnik, a włożyłem 26 tylko. Po prostu zaoszczędziłem sobie.
Czy jak rozumiem, wyznaje Pan taką zasadę, że do ma się dopiero pokazać do roczniaka?
Dokładnie, tak. Niekoniecznie jest wcale, doszedłem do tego już od chyba 2 lat czy 3, że musi ten gołąb być tak mocno przelotowany jako młody. Oczywiście w kabinie musi być tam 2 razy czy 3 razy, ale zostawiam sobie je tak. No. Chociaż no i w tym roku też te loty wygrałem, młode, ale to było takie, bo tak, jedni też zostawiali, wkładali, nie wkładali. No nie, to takie było, ja nie przywiązuję do tego wagi. Według mnie młode loty to nie jest żadne odzwierciedlenie dla tam wartości gołębia, czy one są po prostu dobre, czy niedobre.
Okej.
No, tylko loty stare. No.
Także tyle od nas. Zapraszamy. Myślę, że 8 wyjątkowych gołębi z Pana hodowli. Zresztą pamiętam, jak przy kawie rozmawialiśmy o tych dwóch gołębiach, które są z gołębi, które wygrały na wspólnym gołębniku Giewont, czy półsiostra i z Krakusa tak samo.
Tak.
Wspomniał Pan, że to miały być gołębie, które miały nie iść na aukcję, ponieważ miały iść do Pana gołębnika rozpłodowego.
Nie, miała to być złożona para tak, dla mnie. No.
Ale wspomniał Pan, że jak coś naprawdę wyjątkowego, no to muszą te dwa gołębie trafić.
No to pójdą, poszły, niech idą na aukcję, niech ktoś tam po prostu sobie, no czy je będzie chciał razem, czy nie. Ja proponuję razem, tak jak miało być to do mnie, no, u mnie są rodzice, będą rodzice, wychowają dla mnie rodzice bezpośrednio.
Także zapraszamy.
No.
Dobry lot.
Również dobry lot i zapraszam.